Przewodniczący jednostek samorządu pomocniczego z terenu Winograd spotkali się w zeszłym tygodniu w siedzibie PSM Winogrady, aby podsumować zbliżającą się ku końcowi czteroletnią kadencję i porozmawiać na temat dalszej współpracy między miastem a spółdzielnią. Na zebraniu spotkali się także radni Rady Nadzorczej z Komisji Kulturalno-Samorządowej, bo na tej właśnie płaszczyźnie kultury i osiedlowego samorządu toczy się współpraca między jednostkami samorządu a spółdzielnią. Mamy nadzieję poznać plany samorządu na 2015 rok, mówiła Elżbieta Ławicka, przewodnicząca Komisji Kulturalno-Samorządowej Rady Nadzorczej PSM Winogrady.
Jest to jakaś forma współpracy, prawda, ale najczęściej usiłowaliśmy pomagać w sensie medialnym, troszeczkę tak jak z projektem słynną osiemnastką, prawda, jeżeli chodzi o park.
Winogradzki Park Sportu i Rekreacji.
Dokładnie tak. Więc myślę, że to jest taka właśnie bardziej duchowa pomoc. Cel jest najważniejszy i ten cel powinien przyświecać wszystkim ludziom i powinni się wspierać w swoich przedsięwzięciach.
Ale jednak mam wrażenie, że spółdzielni łatwiej się współpracuje z jednostkami samorządu niż z samym miastem generalnie, bo jednak ci ludzie z jednostek to są ludzie stąd, prawda?
No jest to ogniwo pośrednie. Tak, na pewno tak. I oni znają nasze potrzeby, prawda? I oni są, że tak powiem, naszymi takimi emisariuszami. I myślę, że to jest właśnie takie dobre, takie ogniwo pośrednie między miastem a spółdzielnią.
Jak na skromne środki, którymi dysponowaliśmy, czyli około 280 tysiącami złotych w tym roku, udało nam się zrobić sporo, zapewniał Łukasz Strażyński, przewodniczący jednostki samorządu osiedla Nowe Winogrady Południe.
Co prawda w stosunku do potrzeb mieszkańców, do potrzeb osiedla, które jest dosyć stare, już tutaj 40-50 lat ma ta substancja mieszkaniowa na naszych winogradzkich osiedlach, no to jest kropla w morzu potrzeb. Ale mimo to udało się dużo zrobić, dużo pieniędzy zainwestowaliśmy w drogi, dużo pieniędzy też zainwestowaliśmy w różne imprezy kulturalne, dofinansowywaliśmy filię Biblioteki Raczyńskich, przekazaliśmy tam już setki wolumenów, audiobooków. Wspomagaliśmy też osiedlowe domy kultury, przekazując nagrody rzeczowe. Wspomogliśmy też półkolonię w parafii świętego Jana Bosko. Zorganizowaliśmy festyn, tutaj akurat w powiązaniu z parafią świętego Karola Boromeusza dla wszystkich mieszkańców osiedla, który się cieszy bardzo dużą popularnością.
Mnóstwo tych rzeczy było, a z tych takich najbardziej kosztochłonnych, że tak powiem, to były jednak modernizacje, głównie modernizacje drogowe, też przy współpracy z PSM Winogrady.
Tak. Tak, zgadza się.
Była to przede wszystkim modernizacja i uatrakcyjnienie parku imienia Jurija Gagarina, która łączyła w sobie też oświetlenie centralnej alei tego parku. Właściwie zrobiliśmy tam od początku nowy plac zabaw i postawiliśmy siłownię dla osób, dla młodzieży, a także dla seniorów. Tutaj żeśmy wydatkowali sporo pieniędzy, ale udało nam się także zdobyć grant z miasta w wysokości 133 tysięcy złotych. Także to był dodatkowy zastrzyk z miasta, z tego jakby dodatkowo do naszego budżetu wpłynął, do tych tam 280 tysięcy złotych i udało się to zrobić w szerokim zakresie naprawdę ten Park Gagarina. Innym sukcesem był grant przyznany na remont ulicy Hercena. No, ulica Hercena jest w opłakanym stanie i tutaj też rzeczywiście zdobyliśmy grant i w tym roku się udało zrobić ponad 100-metrowy odcinek ulicy Hercena, tak jak pan tutaj wspomniał, razem z PSM Winogrady. Tutaj chciałbym też serdecznie podziękować zarządowi, Radzie Osiedla, Przyjaźni za przekazaną darowiznę w wysokości 20 tysięcy złotych, a w przyszłym roku już dzięki temu grantowi dokończymy całą ulicę Hercena aż do ulicy Rylejewa. Będzie odwodniona z pełną kanalizacją deszczową, z podbudową betonową, z trzema warstwami asfaltu.
Za cel postawiliśmy sobie przede wszystkim inwestycje i myślę, że sporo z tych zamierzeń udało nam się przeprowadzić, zapewniał Marcin Zaremba, przewodniczący jednostki samorządu pomocniczego osiedla Nowe Winogrady Północ.
Jedne inwestycje były prowadzone na osiedlu Zwycięstwa. Tu oczywiście trzy zwycięskie granty, no i niedawno zwyciężony w budżecie obywatelskim Winogradzki Park Sportu i Rekreacji, czyli uda nam się tą całą inwestycję największa na Winogradach i jedna z większych w Poznaniu, na 2 miliony uda nam się całą zrealizować i doprowadzić do końca.
Chyba największa inwestycja.
Także myślę, że to ogromny sukces, ogromny sukces Rady, ale także wszystkich mieszkańców Winograd, bo przecież wszyscy się w to włączyli, każdy dołożył swoją przysłowiową cegiełkę do tego sukcesu. Także no jest to naprawdę ogromne zwycięstwo całych Winograd w mieście. No poza tym oczywiście inwestycje również na Wichrowym Wzgórzu. Tu również realizowaliśmy grant jeszcze wygrany za poprzedniej kadencji i następnie już go kontynuowaliśmy przez kolejne lata, czyli rozbudowa centrum sportowo-rekreacyjnego na Wichrowym Wzgórzu, czyli największa stacjonarna siłownia w Poznaniu, plac zabaw w Dużej Piaskownicy oraz budowa tak zwanego Małpiego Gaju, czyli ten mini park linowy. Powstały dwa linaria, w przyszłym roku jeszcze powstanie trzecie, kolejne. Także na pewno od samego początku bardzo dobra współpraca z Poznańską Spółdzielnią Mieszkaniową Winogrady, z radami osiedli, z administracjami, wymiana też różnych poglądów, wymiana informacji przede wszystkim. Na pewno należy wspomnieć też, przeprowadziliśmy w tym roku pierwszy etap wymiany ławek na Wichrowym Wzgórzu. W przyszłym roku kolejny, drugi etap, także docelowo wszystkie ławki na Wichrowym Wzgórzu w parku będą wymienione. Jest to dosyć duża liczba, bo z tych ławek jest dosyć sporo. No i oczywiście należy wspomnieć, że poza inwestycjami również działania tak zwane nieinwestycyjne realizowane wspólnie z osiedlowymi domami kultury. Przez całe 4 lata przekazana bardzo duża liczba środków finansowych na organizację czy współorganizację naprawdę wielu imprez, które się w Domu Kultury odbywały, czy to w połączeniu z przedszkolami, czy szkołami, czy z klubami seniora. Także ogromne wsparcie finansowe.
Historycznie do tematu jednostek samorządu odniósł się przewodniczący jednostki osiedla Nowe Winogrady Południe Zbigniew Michalak, który przypomniał, że instytucja jednostki powstała na Winogradach później niż w innych częściach miasta, ale bardzo szybko udało się wejść w sprawy Winograd.
Ta współpraca na początku był pewien dystans, bo to jednak były dwa w zasadzie samorządy, samorząd miejski, samorząd osiedli, spółdzielczy, które działały na tych samych terenach.
I trzeba było się dogadać.
Trzeba było się, myśmy stosunkowo szybko, bo ja mówię o ośrodku kosmonautów w tej chwili, gdzie jestem właściwie troszkę w podwójnej roli, bo ja jestem w samorządzie spółdzielczym, dlatego że pełnię funkcję sekretarza Rady Nadzorczej i tam jestem przewodniczący Rady Osiedla, teraz Nowe Winogrady Wschód się nazywa, ponieważ położymy z zagrodą. Myślę, że jeżeli chodzi o kadencję, no w zasadzie trzeba powiedzieć, że osiedla winogradzkie w tym samorządzie miejskim, czyli jednostki pomocniczych, odnoszą sukcesy. Sam fakt, że na przykład no, tyle, że tak powiem, powstało różnych ciekawych obiektów, głównie place zabaw to były, ale również obiekty sportowe czy rekreacyjne, te siłownie wszystkie, które powstawały na wszystkich osiedlach niemalże teraz. No i ostatnio wielki sukces, który jest sukcesem wspólnym i spółdzielni mieszkaniowej, i rad spółdzielczych, które się zaangażowały w to, no ale przede wszystkim inicjatorów, czyli osiedla, czyli Rady Osiedla Winogrady Północ. Ale myśmy też tutaj, że tak powiem, swoją cząstkę dołożyli, bo myśmy też bardzo wspierali, myśmy angażowali mieszkańców na naszych osiedlach, no i sukces pełen, bo największą ilość głosów uzyskało, także że trzeba podsumować kadencję, myśmy dostawali też granty, także że ta jest potrzeba, że tak powiem, funkcjonowania tych dwóch samorządów, chociaż mówię, no jest to trochę dziwne, ale przepisy nie pozwalały na to, żeby na przykład wyposażyć samorząd spółdzielczy w kompetencje samorządów miejskich i w związku z tym nie można było uzyskać środków. Także ja oceniam bardzo pozytywnie w każdym razie. No kończy się kadencja, ta współpraca idealnie się rozkłada. U nas się układa z Radą Osiedla, z administracją osiedla. Wszystkie decyzje podejmują wspólnie, bo chodzi o lokalizację. Pani, która wczoraj się wypowiadała, mówiła o tym, że to pogłówne tak zwane, że to idzie na tereny miejskie. No jest porozumienie, na początku jest podpisane spółdzielnią i właściwie teraz może troszkę odchodzimy od tego, ale na początku to myśmy przecież inwestowali głównie w tereny spółdzielcze, na podstawie porozumień spisanych ze spółdzielnią. To była głównie zieleń i prace zabaw, ale również inne inwestycje, które też, że tak powiem, no jest pewien problem finansowy, bo my inwestujemy, że tak powiem, czyli tworzymy, ale spółdzielnia niestety potem ponosi koszty eksploatacji i konserwacji tego, więc jest tutaj jakaś wspólna sprawa, ale w końcu ja myślę, że tutaj ostatnio się dużo mówi o patriotyzmie, to jest taki patriotyzm lokalny, bo my wyrażamy troskę o tą wspólnotę, o tą społeczność, w której mieszkamy, także Praca w samorządzie, zarówno jednym, jak i drugim, jest moim zdaniem, że tak powiem, pewną oznaką patriotyzmu.
Do tematu działań jednostek w mijającej kadencji wrócimy w kolejnych wydaniach informacji Okiem Kamery.